Witam Was dzisiaj z miejscowości Dźwirzyno. Jest to miejscowość oddalona około piętnaście kilometrów od Kołobrzega. Miejscowość, malutka miejscowość wypoczynkowa, w której też nie brakuje atrakcji, nie brakuje ciekawych rzeczy. Będę chciał z tego miejsca Wam nagrać kilka filmów. Dzisiaj pokażę miasto, jak wygląda w dzień, może w nocy w tym filmie, a w kolejnych filmach pokażę Wam, jakie tu jest fajna ścieżka na wydmy. Jest tutaj troszkę tras, po których można sobie fajnie pospacerować. Jest parę takich atrakcji ciekawych, ciekawych właśnie miejsc, które nagram. Jesteśmy właśnie na zejściu na taką dziką plażę z drugiej strony portu. Jak zwróćcie uwagę, port jest dosyć fajny. Z drugiej strony mamy łódki, do których, którym też można się przepłynąć. Tam przy, z tyłu przy restauracjach jest taki, nie wiem jak to nazwać, taka łódka na, na beczkach, <laughs> więc ciężko, ciężko mi to nazwać jakoś tam fachowo. Jeżeli znacie, to możecie nazwać, którą można też popłynąć w rejs. Są motorówki, którymi można też poskakać po wodach, po wodzie, po falach. A my przechodzimy właśnie na dziką plażę. Nie lubię mocno zatłoczonych plaż. Udajemy się właśnie tutaj w, po lewej stronie portu, bo tu zazwyczaj jest dużo mniej ludzi. Zresztą w każdej miejscowości tak to zazwyczaj wygląda. Plaża jest duża, szeroka, piaszczysta, a sam port naprawdę fajnie wygląda. No i popatrzcie, z prawej strony mamy pełno parawaningów, a przechodząc dosłownie sto metrów dalej przez drogę i przez most dochodzimy do plaży, gdzie mamy pojedyncze parawaningi i całą szeroką plażę, można powiedzieć, dla nas, więc ilość tych ludzi jest tutaj stosunkowo mniej. Ja lubię takie plaże, spokojnie można wypocząć, a tym bardziej, że zazwyczaj podróżujemy z pieskiem. Potem piesek wtedy nie przeszkadza innym plażowiczom właśnie leżącym tutaj. Dzisiaj jest w miarę spokojne, jak widzicie, mamy słońce, a z tego co się dowiedziałem, przyjechałem tutaj tylko na weekend, żeby ponagrywać parę filmów. Z tego co się dowiedziałem tutaj od turystów, którzy tu już są dłużej, no to ostatni czas, cały czas padał deszcz, było zimno, w nocy po siedem stopni, w dzień dwanaście trzynaście, a my dzisiaj mamy fajnie ponad dwadzieścia, więc jest naprawdę przyjemnie, nie ma prawie w ogóle wiatru, morze jest w miarę spokojne, więc jest naprawdę fajnie, wypoczywamy i relaksujemy się dalej. Zapraszam do oglądania dalej filmu, bo dzisiaj pokażę Wam parę fajnych w tym filmie, parę fajnych miejsc.
Schodzimy właśnie zejściem z plaży. Przedtem weszliśmy zejściem na przy porcie. Teraz zejdziemy takim bardziej prowadzącym na wydmy. Bardzo fajne zejście z takimi drewnianymi barierkami. To właśnie za portem. I ono wyjdzie właśnie w podobnym miejscu, z którego przyszliśmy. Takie zejścia właśnie lubię. Przez wydmy, piasek, zielono, a nie tłocznie jak czasami, że same budki z lodami.
Gdzie jest port? Normalnie tam przeszli i od razu jesteśmy. No, to nie teraz no to chodź na kozi na parku.
No i tędy schodząc możemy iść prosto, dojdziemy do głównej drogi lub w lewo, wychodząc właśnie w powrotną stronę portu.
Napęd widziałeś? Napęd na cztery łapy. Co ty robisz? Co ty robisz?
Kierujemy się do miasta. W mieście Wam pokażę, jak wygląda Dźwirzyno właśnie w taki ładny, słoneczny dzień w okresie wakacyjnym.
Gdzie my teraz idziemy, bo już nie wiem. Do portu na Prosto, prawo czy lewo?
I kierujemy się do centrum. W pierwszej kolejności zaliczymy właśnie tutaj port od strony właśnie restauracji. Później może udamy się w drugą stronę. Właśnie wchodzimy nad kanał Resko. Tam po lewej stronie mamy ten port, który Wam prędzej pokazywałem od drugiej strony, a tutaj jest ta bardziej turystyczna wersja. Mamy tutaj, jak zwrócicie uwagę, ten ponton taki wyścigowy, po którym, którym można popłynąć na rejsy. Tu jest taka mała właśnie łódka, e, którą też można się przepłynąć. No i różne smażalnie, restauracje. Znajdziecie też tutaj rybkę wędzoną właśnie w porcie.
A tam prosto wchodzimy do centrum Dźwirzyna. Jak widzicie znak Dźwirzyno. Jak zwrócicie uwagę, Dźwirzyno to jest mała miejscowość nadmorska. Położona jest przy jeziorze Resko. Bardzo duże jezioro, płytkie, po którym też można popływać rowerkami wodnymi. Zdążymy tam się udamy. My tutaj jesteśmy teraz właśnie w porcie rybackim w tym miejscu. A, a samo Dźwirzyno składa się, tak jak widać, z kilku fajnych, ciekawych ulic przy centrum. I tu mamy te rejsy łódkami, którymi można pływać. I rejsy wycieczkowe taką małą łódeczką. Tu jak zwróćcie uwagę, jest dużo restauracji, głównie smażalni ryb.